Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder i tym razem zagrałem bitwę na dwanaście kropka zero za pomocą szwedzkiego drze-, drzewka. Jest tutaj ze mną oczywiście Nitka, który będzie rozgrywał tutaj bitwę za pomocą amerykańskiego drzewka. No ale tak, wracając do mojego, do moich pojazdów, jakie tutaj mam pojazdy do zaprezentowania, czyli czołg lekki C V dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia, czołg właśnie na, dziewięć, na jedenaście kropka siedem, czołg podstawowy Stridsvagn sto dwadzieścia dwa B na dwanaście kropka zero, samolot S K sześćdziesiąt B na siedem kropka zero, kolejny Stridsvagn na dwanaście kropka zero, czyli kolejny czołg podstawowy, jeszcze system przeciwlotniczy, czyli P J K i to dziewięćdziesiąt M dwanaście kropka zero i na samym końcu śmigłowiec H K P dwa, który raczej nie będę go używał, no ale go mam, żeby nie było. Więc tak to się prezentuje, a ja was zapraszam do oglądania. Tak więc miejmy nadzieję, że bitwy będą udane, jak to wyjdzie w praniu, to się okaże. No i co? I oczywiście tak, Nitka standardowo, e, gra tutaj pojazdami typu właśnie Ameryka. Ja tym razem wziąłem tutaj Szwecję, bo dawno nie było top tieru z szwe-, szwedzkiego drzewka, więc tak tutaj, jak to się mówi, dla odmiany wziąłem inne drzewko. Tymczasem tak, e, bierzemy tutaj C V dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia na sam dobry początek, pojadę gdzieś tutaj na tą kampę i będę kampił na daleko. Jak to wyjdzie w praniu, to się zobaczy. No, termowizji dalej nie mam, bo jak mówiłem, ja prawie w ogóle nie gram top tieru. Ewentualnie czasami gram Japońcami, to już prędzej, albo Niemcami. Ale jako tako, tak poza anteną, czy gram top tier? Raczej nie, raczej siedzę na trochę niższych tierach, typu dziesięć siedem, dziewięć siedem, czy nawet trochę niższych. Więc tam głównie siedzę. A top tier? No niby powiem tak, lubię grać top tiera, ale też tak co za dużo, to co niezdrowo. Tak bym to powiedział, więc tak to się prezentuje, czyli tak Niemcy i Rosja jest po przeciwnej stronie. Niedobrze, czyli mają dwie, dwie nacje pancerne. Co bardzo nad tym ubolewam, no ale jakoś trzeba żyć. Jakoś trzeba żyć. A to by ci rozwalił lufę. A to ciekawe. A to ciche, co? O, ja nie, ja nie, ale teraz dużo krzaczków chyba z przodu, gostku. Wow, dobra, teraz, go, teraz ciebie trafiłem w końcu.
Dobra, mamy pierwsze zniszczenie i asystę. Bo jeszcze za to, tego Leoparda. Trochę pocisku zużyłem niestety, no ale bywa i tak. W ogóle, a mam jednak dalmierz laserowy, dobra. Ja myślałem, że nie mam dalmierza laserowego, ale jednak mam. Ty. Nie, dobra, to jest zniszczony pojazd, a wyglądał jak żywy. Znaczy działający. No nic. Dobra, to co? No czekamy dalej, może znowu coś się pojawi tutaj nowego. Może. Nitka dostał. O, a skąd? To osiemdziesiąt. Okej, dostałem kolejną asystę za zwiat. Tam też coś jest na punkcie właśnie. I kolejna. Nie, przeżył. Albo asysta? Nie, asysta. Czyli na razie zneutralizowali punkt. No nic. Nitka zestrzelił K pięćdziesiąt. Gostek dostał chyba z lewej. Ale tam nie ma przestrzału. Jeszcze zniszczył drona, ciekawe. No i co? I na razie nic nie widać. Nic tutaj nie wyjeżdża. Wiecie co? To może ja zmienię pozycję? Tak jak to Nitka zrobił? Chociaż nie wiem, czy teraz jest za późno, bo Nitka bardzo dużo ryzykuje. Pomijając jaką podskakuje. Dobra, ja też wezmę tutaj, włączę swojego Speedy Gonzala. Chociaż ja to będę też dużo ryzykował, niestety. I to bardzo dużo. Najgorzej jak coś z tej góry... Oj, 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 oj.
O cholera jasna, ale ja jestem w miejscu. No i dostałem. Yeah. Miałem pecha. I to dość dużego. Mamy system przeciwlotniczy? Mamy. Pomijając to, że nasz team kochany wychodzi. Więc wow. Gdzie jest team? Nie wiem. <clears throat> Okej, z tego co widzę, Nitka wziął system przeciwlotniczy. Czyli rodzina hamerków. Jakby tak to nazwać. Ja swoim Stridswagenem na razie jeden do przodu. No jak na razie. Co dalej będzie, to się okaże. Ale patrzę, jak mój team wyszedł. Masakra. Brak komentarza. O! A, dostałem dupsko. A gdzie on jest? A tutaj, no tak, tradycyjne miejsce. I w ogóle ciekawe, że nie zajmuje punkt, tylko już sobie tutaj kampi. A, dostał. Nie, nie będę brał pelotkę, jak nitka jest w pelotce, to po, po co ja mam brać e, jeszcze raz z Stridswagena? Chociaż mogłem wziąć tamten punkt, ale... Kurczę, sam jechać na cały team wroga? No aż tak mnie nie porąbało. No ale tutaj miałem pecha, nie zauważyłem go, bo nie spodziewałem się, że ktoś tam wjedzie, ale jednak wjechał. No dobra, został zniszczony. Więc chociaż... O, no i tak już ktoś tam wjechał. Tylko pytanie co? Type dziewięćdziesiąt chyba dostał. Aha! Fajnie! Że ktoś tutaj ma na mnie przestrzał, a ja nawet go nie widzę. Wow. Czyli co, ma niewczytane tutaj drzewka? Bo nie wiem, jak to mam rozumieć. Hm, fajnie, mam dwóch załogantów. T osiemdziesiąt, tylko pytanie gdzie? No właśnie. A, dobra, no, tamten się naprawił, bo był na punkcie. Albo miał kolegę, nie wiem. No i co? I tak naprawdę to jest przegrane. Mogę wziąć samolot, mogę spróbować.
A, to było sto trzydzieści trzy. Okej. To nie miałem prawa nawet wygrać z nim. A co się stało z nim? A, Nitka żyje, tylko dlaczego go nie pokazuje? Nie wiem. A co mnie tak prawie rozwaliło? Jeszcze. Fajnie, że coś w ogóle mnie tutaj widzi. A ja go nie widzę. Więc zabawne, wrój. Okej, naprawdę, ciekawe. Ten, ale opony będę miał niszczone nawet z tej odległości. A radar, a, radar jest znowu zniszczony. Nie wiem, czy go trafię, no nie trafię go. Co mnie tak rozwalało? Nie wiem. No, sto dwadzieścia dwa zostało zestrzelone. Nie koniec, przegrana, totalna. Coś zbadałem? Nie. Bieda w kraju. Dobra, rozpoczynamy kolejną batalię. Może tym razem batalia będzie bardziej udana, bo ta batalia to... No, szkoda komentarza. Tunezja na jeden punkt. Ja nie wiem, co mam tutaj zrobić.
A zespię się może na lewo? Nie pojadę na punkt dosłownie. Tylko na lewo gdzieś się zespię. I może tak to zrobię. A, Nitka pojechał na A, no dobra. Albo nie na A, tylko na kampę. Bo tam można ładnie tutaj strzelać w sumie. Chociaż nie wiem, co teraz planuję, bo widzę, że już przejechał ten obszar. O! Widzę. Hm, widzę. Okej. O, o. Alkalit. Dobra, zobaczymy tutaj. Za Biza to dostałem asystę. Nie! Ło, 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 ło. Przecież nic tutaj nie było. Okej. Okay. Zamek działa uszkodzony. Jednego załoganta straciłem. Ale o dziwo żyję. Jakoś. A na Leoparda już mogłem mieć ładny strzał, no ale jednak coś tutaj siedzi. Najgorsze jest to, że... Aha, Rusek. Już go widać. Hmm, jak tu zmienić pozycję bardziej? Żeby tamten gostek nie miał na mnie przestrzału, bo ja nie będę walczył z Ruskiem, który tylko pokazuje właśnie wieżę. Bo ja nie mam nawet mu specjalnie mu co zrobić, ale jego. Albo go nie przebiję. <laughs> Albo go nie przebiję. Też tak można? Wow. Nie kojarzę, żeby kompozyt ten boczny na Leopardzie dwa siedem był aż tak gruby. Ile ja przebijam? Chociaż może. Może jednak jest na tyle gruby.
Oh my god. Dobra, jednak go zniszczyłem. Bo już się bałem, że zaraz zostanę zniszczony. Tam w ogóle jest... coś. Chyba Alkaid. Niby go tam widzę ledwo. Chociaż może... To nie jest Alkaid, to jest jakiś Rusek. Albo, albo to są dwa pojazdy. Nie wiem. Powiem wam tak, że ja kompletnie nie wiem, jak to jest. Nitka się naprawia. Wiecie co, to jest chyba koszyczek wystający, to nie jest wieża. Znaczy to jest wieża, tylko że koszyk, czyli nic mu nie zrobię, jak to strzelę. Chociaż teraz jak tak ledwo się pokazuje. No. Alkaid. I jeszcze ta osiemdziesiątka jest tam dalej. Ta osiemdziesiątka... Nitka spotka Panterę. Okej. Okej, jednak gostek się do mnie odwrócił. Ostatecznie. Ale ma, miałem farta, bo lufa i zamek działa, wszystko pochłonął. I co? I znowu mój team wychodzi. Wow. Ta. Fajnie. Oni niby też wychodzą, ale mój team bardziej. W ogóle mamy czołg lekki, który ma... Ma, teraz ma punkty, bo wcześniej nie miał punktów. Więc w ogóle to też takie ciekawe. Ja jeszcze się naprawiam, ale tam ten gostek tak ładnie tutaj wyjechał. Teraz jeszcze jest jeden. Żeby było zabawnie.
Nie będę walił, bo widzę mu tylko karabinek i górną część, chociaż... No, teraz to już mogę uderzyć. Dobra, czyli mamy kolejne zniszczenie. Nitka wzięła F piętnaście. Wykryty cel został uszkodzony. W ogóle tam jest jakiś niszczyciel czołgów. To jest chyba zniszczone. To też. To co, gdzie są wrogowie? Oni też bardziej wychodzą? Jak mój team, czy jak? O! Dobra, chociaż go oznaczyłem, ale też dostałem... E, to była jak Panterka. Czyli to był ten niszczyciel czołgów. Wow. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Okej. A on to gdzie? Gdzieś na pewno. Dobra, jedziemy z Tiswaganem. Nitka wyminęła sto dwadzieścia pięć, to dobrze. Chyba trzeba wjechać na punkt, bo zaraz będzie przegrana, jak tak dalej pójdzie. A, w ogóle oni teraz chyba tak trochę zmi... A nie, dobra, ja już pogubiłem się, bo nie wiem, chyba ta mapa została lekko zmieniona? Tak więcej skał jest. Nie wiem, zgubiałem dosłownie. A co się stało Onice? A, pewnie pancer go walnął. Tylko nie zauważyłem. Tak? Nie, sto trzydzieści trzy. Okej, to było Fuji. No i co, przejmiemy strefę. A dalej to chyba pilnowanie już strefy.
Dobra, strefa przejęta. I co? I jedziemy do przodu, tak? Wrak, wrak, razy dwa. A może tutaj bym wjechał. I może coś z tego wyjdzie. Okej, wjadę. No, nawet coś znalazłem, zdjęłem. O, B W P jeszcze tam był. Ale wiecie co, będzie już raczej... Tak mi się wydaje, że raczej może będzie wygrana. T dziewięćdziesiąt została wyeliminowana. Zespił się albo pancer, albo Tunguska. Nie, pancer. I jeszcze coś jest. B M P. Okej, przeżyłem, ale jestem teraz po boku, bo trafił mi silnik. Nie! Nie poszłem z całą artylerię chociaż? Okej, zniszczyliśmy się nawzajem. No cóż. No bywa. <laughs> A, ja jeszcze wezmę tego Stridswagena. I tak jest pancer, i tak jest pancer, więc co mam brać jakiś pojazd lotniczy, tak? Automatic coś strzela. Automatic strzela w S U trzydzieści trzy. Okej. Nitka została zniszczona przez e, T dziewięćdziesiąt.
Chyba tędy jakoś się przebiję. A może nawet i tutaj już będę miał przestrzał, jeśli ktoś tędy wyjechał. Nie. Nie tym razem. A ta mówka? A, od naszej strony. Oj! Dobra, tutaj są. Nie wiedziałem, że już od razu będą... Chyba obydwaj. Jeden i drugi. Tak, bo to F szesnaście. <laughs> To nieźle. A zobaczmy. A, nie zobaczę, bo już jest koniec bitwy. O, i mam nowy czołg do kupienia. Na razie nie będę go kupował, bo trochę mam za mało pieniędzy. Czyli zbadałem Stridsvagna sto dwadzieścia dwa B plus. Na razie go nie kupuję. To co? To mogę prowadzić badania w kierunku... Planowałem tego zbadać, ale wiecie co? Chyba C V dziewięćdziesiąt. Mark cztery. Pójdzie do zbadania. Dobrze, w takim razie ja kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten, a jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego. Tak więc do zobaczenia. Cześć.